W petycji mowa jest o planach przekształcenia lodowiska w halę sportowo-widowiskową i wybudowania obok mniejszej ślizgawki. Zbierane są także podpisy pod sprzeciwem dla takiego działania. Rzecznik Urzędu Miasta Stefan Augustyn zaprzecza, jakoby lodowisko miało być zlikwidowane.
Pogłoski o zamknięciu lodowiska są nieprawdziwe i nie ma powodu, żeby po raz kolejny straszeni byli mieszkańcy i użytkownicy lodowiska, że grozi mu jakiekolwiek zamknięcie. Już dłuższy czas temu przedstawialiśmy oficjalną informację, oficjalne stanowisko również podczas sesji Rady Miejskiej, że nie ma pomysłu likwidacji lodowiska.
Dodaje jednak, że w planach jest zaadaptowanie hali lodowiska tak, aby w sezonie wiosenno-letnim służyła jako hala sportowa.
Jest natomiast pomysł sprawienia, by hala przy ulicy Śląskiej stała się obiektem wielofunkcyjnym i funkcjonowała cały rok. To znaczy w okresie jesienno-zimowym do wczesnej wiosny pełniła funkcję lodowiska, a po tym czasie, tak jak to jest m.in. we Wrocławiu, w Warszawie, obiekt, na którym mogą być rozgrywane różne przedsięwzięcia sportowe czy też kulturalne. W związku z tym jest pomysł przekształcenia hali lodowiska w halę wielofunkcyjną, co nie oznacza, że lodowisko według planu miałoby zostać zlikwidowane.
Świdnickie lodowisko to jedyny tego typu obiekt w regionie, nie licząc tego we Wrocławiu. Od początku sezonu do stycznia z jego usług skorzystało około 46 tysięcy osób. I właśnie liczba korzystających z lodowiska osób jest najważniejszym argumentem za jego utrzymaniem.